Wdowi garb, czyli nieestetyczne zgrubienie w miejscu, w którym szyja łączy się z tułowiem. Tak naprawdę jest to nagromadzona tkanka łączna, chrzęstna i tkanka tłuszczowa. Jak z tym wygrać? Zobacz ten materiał bardzo dokładnie, a potem zastosuj wskazówki. A ja przechodzę do konkretów.
Moi drodzy, szybka przypominajka, już niebawem program Forma za biurkiem będzie dostępny, więc jeśli na co dzień dużo siedzisz, na przykład w szkole, w pracy, w samochodzie i już ten siedzący tryb życia daje Ci się we znaki, to koniecznie wejdź w opis, tam jest link, zostaw do siebie kontakt, bo jak Forma za biurkiem będzie gotowa, to dowiesz się o tym w pierwszej kolejności i dostaniesz najlepszą możliwą ofertę. A tymczasem wracamy do materiału.
Wdowi garb powstaje w wyniku połączenia trzech czynników. Pierwszy to przewlekle przeciążony odcinek szyjny, na przykład u osób, które mają siedzącą pracę, grają w gry, czytają książki i pozycja głowy długo jest nieprawidłowa i zwieszona. Drugi czynnik to długi i przewlekły stres. Stąd nazwa wdowi garb, bo te zmiany obserwowane były u kobiet, które straciły męża. A że w dzisiejszych czasach stresu nie brakuje nikomu, to ten problem może dotyczyć każdego. Trzeci czynnik to pewne skłonności genetyczne i jedne osoby mają większe predyspozycje do wdowiego garbu, inne mniejsze. To, co musimy ogarnąć, aby skutecznie przeciwdziałać, to jeden. Prawidłowe ustawienie głowy oraz reszty ciała. dwa. Trening szyi oraz mięśni grzbietu, na przykład w formie przekąski ruchowej. trzy. Trening wzmacniający na całe ciało z akcentem na tylną taśmę oraz redukcja tkanki tłuszczowej. cztery. Eliminacja czynnika środowiskowego pogłębiającego wadę. Gotowy do omówienia wszystkiego? To jedziemy. Zacznijmy od ustawienia głowy. Stań bokiem do lustra i poruszaj głową do przodu i do tyłu. Gdy już wyczujesz, jak pracować odcinkiem szyjnym, postaraj się cofnąć głowę, jakbyś chciał zrobić drugi podbródek. Lordoza powinna być, ale powinna być delikatna, a nie pogłębiona. Masz? To teraz zerknij na całą postawę. W większości przypadków dążymy do takiej pozycji, aby ucho, bark, biodro i pięta były w jednej linii. Oczywiście nie musisz cały czas stać i chodzić jak robot, bo pozycja ciała jest dynamiczna, jednak dobrze jest umieć przyjmować tą neutralną pozycję. Sugestia jest więc taka, żeby najpierw nauczyć się ustawiać głowę w neutralnym ustawieniu, a następnie nauczyć się przyjmować prawidłową postawę całego ciała. Jeśli już umiesz ustawić głowę, to pamiętaj o tym ustawieniu w czasie dnia pracy i wracaj do niego jak najczęściej. Jeśli w ciągu dnia mijasz lustro, to też zerknij, jak wygląda twoja postawa. Na początku trzeba sporo o tym myśleć, ale potem wejdzie ci to w nawyk. Samo neutralne ustawienie głowy jest bardzo ważne, ale nie wystarczy. Potrzebny jest też trening akcentujący wzmacnianie mięśni słabych i rozciągniętych.
Może to być przerywnik w ciągu dnia pracy, a możesz też wykonać te ćwiczenia wieczorem w domu. Ćwiczenie numer jeden. Cofnięcia głowy siedząc. Skup się na tym, aby poruszać tylko głową, a nie całym ciałem. Spróbuj przesunąć głowę w tył, trochę jakbyś chciał zrobić podwójny podbródek. Cofnij, a nie zadzieraj, to bardzo ważne. Zrób tak dziesięć piętnaście kontrolowanych ruchów, akcentując fazę cofnięcia. Ćwiczenie numer dwa. Ucho do ramienia. Z cofniętą głową, tak jak było to w ćwiczeniu numer jeden, postaraj się zrobić skłon boczny, jakbyś chciał dotknąć uchem do ramienia. Nie poruszaj samymi ramionami, tylko głową. Rób to ćwiczenie wolno i dokładnie, bez nadmiernego siłowania się. Pamiętaj o oddechu. Wykonaj pięć do dziesięciu ruchów na każdą ze stron. Ćwiczenie numer trzy. Z cofniętą głową ruchy rotacyjne. Głowa cofnięta, barki nisko, kręgosłup neutralnie i zaczynasz robić skręty tak daleko, jak pozwoli ci odcinek szyjny. Wolno i z pełną kontrolą. Nie ruszaj ramionami, ani nie pracuj dolną częścią pleców. Ruch wynika tylko z pracy odcinka szyjnego. Wykonaj sobie dziesięć ruchów na stronę. Ćwiczenia w pozycji siedzącej lub stojącej zaliczone, więc pora na zmianę pozycji. Połóż się na brzuchu i wszystkie te trzy ćwiczenia wykonaj ponownie. Dzięki innej pozycji będziesz walczyć z grawitacją i te mięśnie, które normalnie są osłabione i ciągle rozciągnięte, będą miały okazję popracować i się wzmocnić. Jako ćwiczenie dodatkowe możesz też dodać ruch krążenia, który zaangażuje odcinek szyjny wielopłaszczyznowo. pięć do dziesięciu obrotów na każdą ze stron będzie ok. Trening wzmacniający na całe ciało. Silne ciało to zdrowe ciało. Warto więc trenować siłowo. Może to być trening z własną masą ciała, może być na siłowni, ale także w domu lub w parku. Wystarczy dosłownie trzy razy w tygodniu, ale musi być regularnie. Jakie ćwiczenia robić? Skup się na wzmacnianiu całego ciała, ale akcentuj szczególnie tylną taśmę, mięśnie grzbietu, pośladki i brzuch. Możesz robić podciąganie, różne wersje martwego ciągu, podciąganie australijskie, hip thrusty i wiele, wiele innych. Zwróć uwagę na poprawną technikę. Bez względu na to, jakie ćwiczenia robisz, zawsze akcentuj prawidłową postawę i prawidłowe ustawienie głowy. Dasz w ten sposób sygnał ciału, że to ustawienie sylwetki ma z tobą zostać na stałe. Mięśnie zaczną się wzmacniać, balans strukturalny się poprawi, a tobie będzie łatwiej utrzymać odpowiednie ustawienie głowy i całego ciała. A jako że wdowi garb to po części tkanka tłuszczowa, warto też skupić się na redukcji tkanki tłuszczowej w ciele, bo to też wpłynie na estetykę tego obszaru. We wszystkich moich programach treningowych online wszystkie ćwiczenia są dokładnie omówione, więc jeśli nie wiesz, jak trenować i co trenować, brakuje ci konkretów, to po prostu wejdź na człowieku rusz się kropka p l, kliknij w baner główny, wypełnij krótką ankietę, a ja dobiorę zarówno trening, jak i dietę do twoich potrzeb i możliwości.
Ostatnim bardzo ważnym czynnikiem jest wyeliminowanie tego, co wadę utrwala, czyli wyeliminowanie złej pozycji głowy w pracy, w szkole, w domu oraz naukę radzenia sobie ze stresem. Jeśli pracujesz przy komputerze, musisz dostosować odpowiednio miejsce pracy, aby głowa nie wisiała. Jeśli sporo czasu scrollujesz na telefonie, to też zwróć uwagę, jak układa się twoja szyja. Im mniej wiszącej głowy, tym lepiej. Przyjrzyj się temu, bo na pewno jest tutaj sporo elementów do poprawy. Co do stresu, to temat na zupełnie osobny materiał. Trzeba nauczyć się właściwie oddychać, trzeba spać odpowiednio długo i jakościowo, trzeba dobrze się odżywiać i generalnie dbać o siebie całościowo, najlepiej jeszcze zanim się wszystko popsuje.
Może się jednak okazać, że w niektórych skrajnych przypadkach to wszystko, o czym tutaj mówiłem, nie wystarczy i ten wdowi garb nadal będzie widoczny. I wtedy, jeśli ktoś będzie chciał, to może skorzystać z medycyny estetycznej i skorzystać z takich zabiegów jak liposukcja lub lipoliza iniekcyjna. Ale to nie jest mój obszar działania, nie znam się na tym, więc nie będę się tutaj dokładnie wypowiadał. Przy czym moja rada jest taka, że najpierw zastosuj przez trzy do sześciu miesięcy to wszystko, o czym tutaj mówiłem. Naprawdę skup się, postaraj, daj z siebie wszystko i być może po prostu załatwisz tą sprawę, a jeśli nie i ten problem nadal będzie palący i nie do zaakceptowania, to wtedy rozważysz jakieś kolejne scenariusze. Póki co tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że się spodobał, że był przydatny i że zostaniesz na tym kanale na dłużej. A ja zapraszam do zobaczenia w następnym tygodniu, bo będzie kolejny odcinek. Na razie, cześć.